Powiedział, powiem wam, że y, nieco tutaj pozmieniałem ustawienia systemowe, jak i też samej nagrywarki. No i myślę, że y, uzyskaliśmy dużo lepszą wydajność w rozgrywce, którą tutaj nagrywamy. Miałem tutaj powłączone przeróżne niepotrzebne opcje w nagrywarce, no i niestety y, strasznie traciłem na jakości podczas całej rozgrywki. Teraz myślę, że to się troszkę zmieni, ponieważ już w samej grze widzę poprawę, bo mamy aż sto siedemdziesiąt osiem klatek w tym momencie. W takim klatkarzu tutaj, taki klatkarz po prostu nam gra wyciąga. Mało tego, dodam jeszcze, że nagrywamy w cztery K, także no tutaj jest naprawdę bardzo duża różnica pod względem wydajności, co też naprawdę mocno to odczuwam. No i tutaj też delikatnie upgrade sprzętu poprzez nawet wyczyszczenie podzespołów komputera. Myślę, że o, on mnie zaskoczył. Mocno komputer został odkurzony.